Któż nie lubi malin? Ja witam Was spośród moich malin, które jak widać to są maliny jesienne, a więc malina jednoroczna, czyli na tych pędach, które wyrosły w tym roku, od razu kwitnie, zaczyna kwitnąć i będzie owocować. Mam tej maliny właśnie zdecydowanie więcej, jeśli chodzi o mnie. Bardzo ją lubię. Mam odmianę, to jest chyba odmiana polana, o ile kojarzę. I, i po prostu są niesamowicie smaczne te maliny, bardzo smaczne. Ale to, co jest ważne, żeby dobrze się zapylały też, żeby te maliny były duże, żeby wspomóc je, to, no to tych pierwiastków jest różnych jest potrzeba i generalnie malina sobie świetnie radzi, jak jej dobrze grunt przygotujemy, jak też ściółkujemy i przetwarza się, tam później się robi piękna warstwa próchnicza przy malinie, no to one sobie rosną, czerpią z tego bogactwa niesamowitego. Jeśli jeszcze tam takimi czy naturalnymi, ja najczęściej staram się naturalnymi nawozami je wspierać różnymi, czy to w formie obornika granulowanego, ale również innymi preparatami, które są dostępne w zależności od pory, na przykład wczesną wiosną tam nawóz z pokrzywy, który tam albo z trawy, gdzie po prostu kiedy one rosną, te zielone części, to je staram się mocno tutaj obficie zasilać i dzięki temu pięknie się rozwijają. <clears throat> Ale jest taki pierwiastek, który nazywa się bor. I ten bor jest tak super rzeczą, która odpowiada za to, jak nasze malinki później będą się wiązały, jak będą kwitły, jak będą się te kwiaty rozwijały, jak duże będą maliny, ile będzie tych później elementów w tych malinie, tych, tych e, części malinki, w których później są pojedyncze, pojedyncze ziarna. To wszystko między innymi bor. Jeśli nie robiliście oprysku na przykład na bor i zaczyna u Was też malina kwitnąć, to jest dobry moment, żeby ewentualnie jeszcze ją właśnie zasilić. Zasilić ją. Są różne preparaty zawierające bor. Ja stosuję taki, który również zawiera cynk. On pomaga też na to, że, czyli to jest cynkobor, on pomaga też na to, że jak na przykład jest lato, akurat w tym, w tym roku nie mamy co narzekać na to, że jest sucho, bo non stop pada, nawet za dużo pada. Maliny lubią dużo wody, będą dzięki temu rosły, większe będą owoce, ale właśnie do czego nawiązuję? Cynk jest takim pierwiastkiem, który pomaga roślinie radzić sobie ze stresami. I to zarówno stresami w jedną stronę, czyli kiedy są przymrozki wczesną wiosną, ale również kiedy są okresy suche. Wtedy cynk wspiera roślinę, żeby ona sobie w takich sytuacjach lepiej radziła. Dlatego ja podaję jej cynkobor i wtedy zarówno wspieram jej kwitnienie i później owocowanie właśnie poprzez bor, jak również Cynk, który wspiera jej reakcję na stres, odporność na stres, nie? No i, i słuchajcie, to jest taki dobry moment, żeby ewentualnie, u mnie dużo pąków, dopiero pierwsze kwiaty się otwierają i jeszcze mogę to wykorzystać. Ja oprysk robiłem dużo wcześniej cynkoborem właśnie na wiosnę, kiedy zależało mi na tym, że jak te przymrozki były, to żeby po prostu bardziej ten cynk wpływał na, na maliny, żeby pomógł im, żeby nie poprzemarzały. A jak poprzemarzały, to żeby po prostu ładnie dalej poradziły sobie, bo malina nawet jak szczyt jej przemarznie, to później się ewentualnie rozgałęzi, ale będzie rosła dalej. No i widzę, że to wszystko przyniosło, słuchajcie, no jak tutaj patrzę, no to tutaj są, słuchajcie, no prawie metrowe e, odcinki tutaj maliny, tej łodygi, gdzie są kwiatostany wypuszczone, nie? Czyli ona na takim odcinku będzie mi, na takim odcinku będzie mi owocowała. Zaczyna oczywiście od szczytu, tutaj się pojawiają pierwsze i później coraz niżej, niżej, niżej. I tak widzę, że oj, w tym roku będzie malinowo, będą pyszne soki, e, będą musy, będą ciasta z malinami. Wiemy, ile, ile malina ma w sobie zdrowia, ile ma, słuchajcie, witamin. A na lato jak zostaną zrobione, no to po prostu. Zresztą kto nie lubi malin, nie? Kto nie lubi malin? Nawet te pestki, które nam wchodzą tak w zęby e, często, to nie przeszkadzają nam, bo, bo lubimy maliny, nie? Ja je uwielbiam, uwielbiam. Maliny, borówki, no i truskawki to chyba takie trzy moje delicious. E, no, to, to krótki taki film, słuchajcie, o Borze, o Borze, nie, nie, o malinie, ale właśnie o pierwiastku, jakim jest bor. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego.